Przed świętem Paschy Chrystusowej w naszej cerkwi obradował Święty Sobór Biskupów naszej Cerkwi Prawosławnej w szczególnym czasie, kiedy w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku my obchodzimy jubileusz stulecia samodzielności naszej cerkwi, stulecia autokefalii, a nasza diecezja przeżywa swoją rocznicę, trzydziestą piątą rocznicę restytuowania, powołania do życia na ziemi Chełmszczyzny nowej struktury administracyjnej, którą jest nasza diecezja lubelsko-chełmska. I na tę okoliczność, korzystając z dzisiejszej świątecznej uroczystości, chciałbym w sposób szczególny w imieniu Świętego Soboru Biskupów naszej Cerkwi uhonorować najwyższym odznaczeniem Orderu Świętej Marii Magdaleny drugiego stopnia z ozdobami naszego protodiakona, ojca Marka Waszczuka.
W imieniu Świętego Soboru Biskupów, Świętego Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego nadaję niniejszym Order Świętej Równej Apostołom Marii Magdaleny drugiego stopnia z ozdobami protodiakonowi Markowi Waszczukowi za pracę dla dobra Cerkwi. Przewodniczący Świętego Soboru Sawa, prawosławny metropolita warszawski i całej Polski.
Drogi ojcze protodiakonie, na przestrzeni o niemalże już ćwierć wieku za niedługo będzie, kiedy dobry Bóg błogosławił Tobie tutaj, w naszej wspólnocie katedry Przemienienia Pańskiego i w całej diecezji lubelsko-chełmskiej dawać świadectwo Twojego mistrzostwa ceremonii liturgicznej. Księże Marku, dobry Bóg obdarował Ciebie piękną tonacją głosu, idealnym słuchem muzycznym oraz wieloma jeszcze innymi zaletami, które ofiarowujesz dla dobra naszej cerkwi. Można powiedzieć, dla bogolepia. W gronie posługi diakońskiej naszej cerkwi prawosławnej w Polsce jesteś w czołówce dumy naszej.
I reasumując to wszystko, dzieliłem się na naszym posiedzeniu Świętego Soboru Biskupów o Twoim dostojeństwie posługi diakońskiej. I dzisiaj wyrazem tej biskupiej jednomyślności jest uhonorowanie Ciebie właśnie tym orderem najwyższej klasy, którą może otrzymać duchowny naszej cerkwi. Przyjmij to z wielką pokorą, jako wezwanie ku temu, aby dalej tak godziwie nieść to posłuszeństwo, do którego powołany zostałeś. Twoja rodzina, matuszka, dobrze uformowane, wychowujące się córki, dają świadectwo tego przywiązania do naszej cerkwi. Ja osobiście mam swój wyraz wdzięczności, bo kiedy były ostatnie dni życia mojej świętej pamięci mamy, wy z matuszką swoją wiele uwagi poświęciliście w tych godzinach, kiedy one pomocy drugiego człowieka potrzebowała osoba. Niech dobry Bóg błogosławi, abyś w pełni duchowej radości, w symbiozie otwartości, wyrozumienia i z pełnią duchowej radości niósł dalej na liczne dziesiątki lat posłuszeństwo względem naszej cerkwi. Aksjos! Stań, stań, że Ciebie sława i zdrowie. Благословение Господне да пребудет со всеми вами.
Dziękuję.